Andrzej, jutro twój pojedynek z Julio Acostą. Jak długo było przerwy, jak dużo było treningów po ostatniej gali w Wieliczce, gdzie jednak w tym pojedynku trochę też przyjąłeś i na pewno się trochę wyeksploatowałeś.
No zdrowia trochę mi ta walka odebrała, nie powiem, ostatnia. W sumie pierwszy raz mnie tak naprawdę rano jak wstając wszystko bolało. I powiem tak, że miałem odpoczynku gdzieś jakieś koło czterech dni. Tak, cztery dni odpoczynku, gdzie nic po prostu nie robiłem. Chciałem, żeby to ciało wróciło do normy, żeby to wszystko przestało boleć te mięśnie. No i zaczęliśmy już po tych czterech dniach od nowa y, ciężką pracę, tak jakby po prostu wrzucić się z powrotem w trening, bo wiedzieliśmy, że nas czeka walka kolejna i, i tak to wyglądało.
Rywal tym razem nie imponuje aż tak warunkami fizycznymi, ale też wydaje się dosyć groźny, zwłaszcza jego narodowość Kubańczyk mówi o tym, że na pewno boksersko nie jest gapą.
No tak, wiele mówi za niego, ale zobaczymy, jak to będzie wszystko ring pokaże, jak to się mówi, prawda? No zobaczymy. Myślę, że nie będzie tak źle, że wszystko ułoży się pod moją korzyść. Widzieliśmy tego zawodnika, nie tak w poprzedniej walce z Połem, że nie widzieliśmy nic o nim, prawda? Tutaj trener go tak dobrze rozpracował, robiliśmy taktykę pod niego, wszystko. Także myślę, że wszystko będzie dobrze, no. Zobaczymy jutro.
Teraz przygotowywałeś się już ze swoim stałym trenerem, także chyba lepiej powinno być od pierwszej rundy.
No zobaczymy, jak rywal pozwoli na to robić, prawda? Ale myślę, że tak, że będzie dobrze. No jestem przygotowany bardzo dobrze. Myślę, że głowa wytrzyma wszystko, psychicznie, mentalnie wszystko, jestem gotowy na walkę. Jest okej, zdrowy jestem, także będzie super.
Przygotowywałeś się tutaj też po części chyba w Warszawie, tak? Bo widziałem, że sparowałeś z Maćkiem Sulęckim, z innymi pięściarzami od Andrzeja Gmitruka.
Tak, przyjechaliśmy na ostatni tydzień w sumie sparingów, przyjechaliśmy do Warszawy, sparowaliśmy właśnie z Mackiem Sulęckim, z Norbertem Dąbrowskim i z Norwegiem, taki chłopak, który będzie miał debiut teraz u Sauerlanda, tam ósmego grudnia bodajże. Także sparingi były ciężkie, także dzięki też chłopakom, pozdrawiam ich serdecznie za pomoc. No i ja też im pomogę, bo oni dzisiaj w sumie boksują, trzymam kciuki za nich, także, także myślę, że będzie okej.
Jakie wnioski wyciągnąłeś po tej ostatniej walce? Trochę będziesz uważniej trzymał ręce wyżej w półdystansie przede wszystkim, bo też Maciek Sulęcki zwraca uwagę, że trochę jednak za dużo przyjmujesz.
Tak, no zobaczymy, mówię, zobaczymy jak, jak, jak wszystko będzie zależało od przeciwnika, jak on będzie, co on będzie robił, jak będzie atakował i w ogóle, prawda? Wiadomo, jak będę blisko, będzie duże zagrożenie, trzeba będzie ręce podnieść, żeby po prostu nie dać się trafić i tam jakiś przez głupi cios po prostu skończyć walki, prawda? Ale nawet nie biorę tego, tego pod uwagę, tylko robić swoje, no i zobaczymy, no mówię, no zobaczymy, wszystko zobaczymy, jak on będzie to wszystko wykonywał, ten mój, ten, ten mój zawodnik. <laughs>
Ale chyba im szybciej skończysz walkę, tym lepiej, bo drugi grudzień, Wołomin, też kolejne osiem rund już na ciebie czeka.
Prawdopodobnie. <laughs> Promotor chce mnie tam wcisnąć, tam rozmawiałem już, jakieś wstępne rozmowy były. No mówię, zobaczymy wszystko, się, zobaczymy jak ta walka. Jak będzie ciężka jakaś walka ta, no to wiadomo, no, dwa tygodnie, no to trochę mało czasu, prawda? No ale zobaczymy jak będzie. Myślę, że nie będzie ciężko i że pójdzie gładko, tak jak mamy założenie z trenerem zrobić i, i drugiego grudnia się jeszcze raz zobaczymy.